Dobrze, że możemy się spotykać, chodzimy jeszcze na zajęcia. Potem e, możemy być zamknięci.
Dlatego nie, nie chciałabym być w domu, bo, bo nie mam no, komputera. Dla mnie to jest no, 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 dla mnie to jest no, no smutne, że nie miała no, no, kontaktów kolegów i, i koleżanek. Bardzo chciałabym z nimi no, rozmawiać. I czasami i, jestem no, wkurzona, że, że noszę maseczkę, bo mi zaparuje mi okulary i że mi zahacza o, o aparat słuchowy.
Ogłaszam jeszcze dobrą nowinę, że jeszcze możemy chodzić na zajęcia. Nie wiadomo jak długo to, to jeszcze, ale chciałbym, chciałbym, żeby to trwało jak, naj, jak najdłużej. Zajęcia zdalne są fajne, ale na jakiś czas. Wolę, ja wolę takie zajęcia, no, że spotkać się z kimś na żywo, pogadać z kolegami lub z koleżankami. Nazywam się Jakub. Chciałbym wam powiedzieć, moi drodzy przyjaciele, nie martwcie się, ale to wszystko zależy od nas, od ludzi. I zdrowia życzę i żebyśmy się spotkali wszyscy zdrowi.
A. Raz, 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 raz. Jestem Asia. Lubię śpiewać i tańczyć. Lubię was, was, lubię was wszystkim.
Jestem Michał. Jest dobrze. Dziękuję.
Tylko niech pan nie daje na Facebooka.